Take a train ride just to see you. Ride for hours, you. Ride for hours just to please you.
Posprzątałam, słuchajcie, u kotków, troszeczkę im pozmieniałam. E, przestawiłam w ogóle kuwetę w inne miejsce, zobaczymy, jak się odnajdą. Na zewnątrz zaczęło padać, zrobiło się strasznie ciemno, musiałam się teraz trochę doświetlić, żeby się do Was odezwać. E, siadam do komputera i troszkę chcę tutaj sobie, wiecie, popracować, ale też chciałam Wam powiedzieć, że w końcu udało mi się zapisać do fryzjera, bo tak się zbierałam, że zapominałam i termin mam za trzy tygodnie, ale w sumie może i dobrze, bo wtedy zachowam ten e, sierpień, wrzesień, październik, trzy miesiące od ostatniego farbowania. Wiem, że mam już duży odrost, sami widzicie, ale spokojnie te trzy tygodnie wytrzymam. E, do fryzjera idę po dwudziestym czwartym. Najważniejsze, żeby, wiecie, też dbać o kondycję tych włosów i nie sprawić, żeby były popalone i nie farbować ich też zbyt często.
Home away from being alone.
Mamy Lilę, właśnie zjadła obiad i przyszła do niej paczka.
Zamówiłam sobie.
Skąd zamówiłaś?
Od Shein.
Z Shein? Ja byłam pewna, że z Temu.
Nie, Shein.
I to nie jest współpraca, Lila sama to sobie kupiła i sama za to zapłaciła, tak?
Poważnie.
Ze swoich pieniążków.
Tak. Zgadnij ile.
Właśnie kupiła pięć ponoć rzeczy i zapłaciła, mówiła mi, że dwa funty.
Pięć rzeczy.
Ja jestem w szoku, jakie ona znalazła zniżki na internecie, że zapłaciła dwa funty, słuchajcie, za pięć rzeczy.
Dwa funty.
To jest coś takiego, że obawiam się, że w środku dostałaś jakieś takie miniaturowe rzeczy albo jakieś śmieszne.
Okej. Najpierw świąteczne kolczyki.
Ja też chcę jedne. Ej, poczekaj, jest ostro. Ojejku, wiesz, które mi się podobają? Nie mogę ci powiedzieć, bo jak ci powiem, które mi się podobają, to mi ich nie dasz. Zgadnij, które mi się spodobały.
Tak.
Śnieżynki. Od razu wiedziałaś?
Spoko.
A tobie, Matysia, które? Które tobie, Maty?
Śnieżki. Mm.
Śnieżki też, no. A drugie y, reniferki.
Ja lubię bałwany.
Bałwanki też są fajne. W sumie wszystkie są fajne. Ej, to samo to już jest wartość co najmniej dwóch funtów, nie?
Wtedy mam... Nie wiem, co to jest. Chyba bransoletki, myślę.
Nie, nie pamiętasz?
O, tak, bransoletki. Dużo innych bransolet.
Co ty mówisz? Ile bransoletek?
I wszystko.
Ale to same łańcuszki, tak? I możesz sobie tak jakby taką skomponować.
Tak, mogę dodawać.
Pokaż. I to takie?
No.
Ej, no nieźle.
Złote?
Tak, bo Lila ma dużo y, takich właśnie złotej biżuterii, nie?
Nie, Mm, więcej srebrnych.
Czy więcej srebrnej? Ale ogólnie nosisz i taką, i taką, nie?
Dlatego kupiłam sobie.
W zależności kiedy ci...
No, jaki outfit.
A to może być dla Ciebie za szerokie.
Nie sezonowy.
Ja tylko noszę srebrne.
No ja też bardziej srebrne, ale mam zamiar niedługo założyć złoto, tak ponosić parę miesięcy.
Troszkę dużo.
No bo leży mi to złoto i w ogóle nie używam, więc wiesz.
Ile nich mam?
Ale wolę srebro. No dobra, pokaż dalej nam, później sobie pozaczepiasz te bransolety.
Założysz mi?
Ale nie mam ręki, bo nagrywam. Ale masz ty rękę pomazaną. Lila. <laughs> Co ty w tej szkole tam piszesz po tych e, dłoniach, co? Jakieś szlaczki widzę.
Sama nie wiem.
Komuś się nudzi na lekcjach chyba.
Bardzo.
<laughs> Dobra, co masz dalej?
To się ucz.
Mati, jaka mama, bo się, to się uczy.
O. Pokażę ci.
To będzie sama biżuteria?
Nie wiem.
Tylko pokażę samą biżuterię.
Okej. A, i jeszcze tak. Ej, te są... Ojej, nie widać. Może tak. Te są jesieniarskie.
No, bo już jest jesień i nie mam żadnych takich.
A, to ty jesteś taka jesieniara vibe. Nieźle. Ładne. Ładne, trochę takie jakby w starszym stylu, ale z drugiej strony mogą być fajne. Takie jesienne. Zakładasz?
No, założę. Jak znajdę dziurkę moją.
I
A one nie są takie grube dosyć, bo wydawało mi się grube. Nie? Ej, no ładnie, pokaż bokiem. Ładne. Ej, naprawdę ładne.
Mhm.
No i super. No i coś jeszcze masz, co możesz pokazać?
Nie.
A, bo ale powiedzmy, że jeszcze Lila ma dwie rzeczy, tylko już takie swoje prywatne i nie chcę ich pokazywać. I to są bardziej ubrania, tak? Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Mamy w końcu dzisiaj, słuchajcie, słoneczko. Pięknie się przebija, ale rano było cztery stopnie, tak. Matylda albo Lila mi to mówiły rano, że było cztery stopnie tylko. Zresztą czułam w mieszkaniu, wstałam, to czułam w domu, że też jest chłodno. E, I nie wiem, czy nawet się dzisiaj nie załączył przez chwilę piec, e, bo mamy ustawione dwadzieścia i pół stopnia, bo my nie lubimy tak, wiecie, gorąco. E, na dole to jeszcze, wiecie, i tak jest zawsze cieplej, ale na górze na przykład dwadzieścia i pół i do spania w nocy to dla mnie to dziewiętnaście, nawet osiemnaście jest ok, bo my po prostu nie lubimy duszno w nocy. Ale nie o tym. Chciałam Wam powiedzieć, że cieszę się, że ta pogoda się poprawia, że jest możliwy dzisiaj spacer, ale zanim spacer, zanim wszystko, no to jednak trening. Jestem w szoku, że czwarty dzień z rzędu robię dzisiaj trening i jestem naprawdę z siebie zadowolona. Nie, za, nie zamierzam długich robić tych treningów, cały czas jest to w granicach osiemnastu do dwudziestu minut, także dzisiaj też będzie coś w tym stylu.
Cześć moi drodzy, witam Was po tej stronie, już po treningu. Powiem Wam, że dzisiaj nie szło najlepiej, ale też nie szło najgorzej, bo zrobiłam piętnaście minut plus dwie minuty rozciągania. Troszkę mniej niż wczoraj, ale nie szkodzi, słuchajcie, ważne, że w ogóle wkraczam właśnie w tą rutynę, że chce mi się ćwiczyć, że staram się ćwiczyć teraz częściej. Ogólnie, że wróciłam do ćwiczeń, bo nie ćwiczyłam ileś miesięcy, więc nawet nie, że częściej, tylko w ogóle wrócić do ćwiczeń. Także i tak jestem zadowolona. E, cztery treningi w tym tygodniu zrobione. Jakbym zrobiła jeszcze jutro, to w weekend mogłabym sobie dać e, troszkę, wiecie, no odpuścić po prostu. E, dobra, ja się ogarnęłam, wyłączam toaletkę, słuchajcie, i zmykam na dół, robię jakieś śniadanie, chociaż nie, jeszcze przyniosłam tutaj odkurzacz, więc poodkurzam na górze, poogarniam trochę ciuchy, wczoraj powystawiałam rzeczy na Vinted, w ogóle posmarowałam się brokatem na rękach i słuchajcie, teraz widzę, że mam wszędzie ten brokat, nawet na czarnej koszulce. Jest piękna pogoda, także na pewno dzisiaj będzie grany spacer. Nie mogę się tego doczekać. A Bruno widzę na parapecie kombinuje, zobaczcie. Brunuś, Brunuś, co ty tam na tym parapecie robisz? Dziś może Was zaskoczę, co niektórych, bo jak widzicie, moje śniadanie jest na słodko. Mam tutaj serek proteinowy, podwójna czekolada, banana, takie zdrowsze ciasteczko, które w środku ma suszone owoce, no i kawka. I tak to się prezentuje. Na razie nie jestem jeszcze głodna, więc pewnie pierwszą w ogóle wypiję, słuchajcie, kawę. Ubieram się, moi drodzy, e, ubrałam się wygodnie, tak jak widzicie. Mam kurtkę, te dłuższe e, a la Agi i uciekam na spacer. Jeszcze koniecznie okulary przeciwsłoneczne, bo powiem Wam, że świeci przepiękne słońce. Chcę to wykorzystać, bo w najbliższych dniach, jeszcze jutro ma być słonecznie chyba, będzie ta pogoda jednak taka w kratkę. A ja stwierdziłam, że chociaż, słuchajcie, pół godziny spacerku. Nie zabierze mi to na tyle dużo czasu, żebym się tutaj z czymkolwiek nie wyrobiła, więc spokojnie, a jak wrócę, trzeba zdjąć pranie i zrobić jakiś obiadek. Ale nieważne, teraz jest chwila na spacer.
Psychology and a different way to look at it all.
'Cause my perspective is broken.
No jest, słuchajcie, przepięknie. Pogoda dopisuje, świeci cudowne słoneczko. Okulary przeciwsłoneczne jak najbardziej się przydadzą. I widzę trochę ludzi z pieskami chodzi, trochę osób gdzieś tam, wiecie, z koledżu jakiegoś wraca, z pracy, ale większość to jednak spacerujących z wózkami i ze zwierzakami. No, także ja też czerpię z tego przyjemność i idę sobie dalej.
'Cause my perspective is broken. If suffering's a way to earn your keep, I better start putting miles on my feet. But I'm so tired.
Spacer udany, moi drodzy. Wróciłam e, niedawno. Powiem Wam, że cudownie przejść się e, na zewnątrz, kiedy właśnie świeci słoneczko, jest piękna pogoda i można pokorzystać trochę z tej pogody. No a teraz przyszłam do kuchni, nie mam zielonego pojęcia, e, jaki zrobić obiad. Mam niecałe dwie godziny, godzinę czterdzieści do przyjścia dziewczyn i chciałabym, no, żeby im coś tam smakowało, co przygotuję. Mam z wczoraj jeszcze meatballsy, mam ziemniaczki, więc może coś do tego, ale jeszcze coś dla mnie i dla Artura. E, Także ja zmykam, zaglądam do lodówki i działam, słuchajcie, bo godziny dzisiaj mi uciekają między palcami. Mój obiadek jest gotowy, słuchajcie, mam wypasioną sałatkę. Oliwa z oliwek, majonez jest light, trochę keto takiego sosu, gdyby było mi za mało, jeden kawałek wielkiego pomidora suszonego, tak, sałata lodowa, pomidor, ogórek świeży, ogórek kiszony, cebulka, papryka i kurczaczek pieczony. No wchodź.
Cześć.
Cześć, kochana.
Cześć, mamie. Mati już jest?
Nie. Głodna?
To moje kolczyki?
Nie, moje.
Tak.
Nie, Liluniu, moje.
Mamo, to są moje kolczyki.
Nie, no moje, ja miałam perełki. Może masz też, sorki? Bo wiesz, te. Co u ciebie?
No nic takiego.
Głodna?
Nawet.
Zaraz ci nałożę.
Co jest dobrego?
Yy, to, co wczoraj do dokończenia. Ej, ten jest jeszcze wilgotny.
Moi drodzy, już mnie bolał kok dzisiaj od noszenia po prostu wysoko, tak? Nie wiem, czy też tak macie. Jak wysoko noszę koka, to później boli mnie głowa. No i ściągnęłam sobie, niech włosy odpoczną. Na wieczór dzisiaj planuję zrobić sobie, słuchajcie, maseczkę. Mam tutaj taką różową, grejpfrutową Bubble Mask. Zobaczymy, jak ona będzie się tutaj na mnie prezentowała i czy będzie przyjemna. I też chyba coś poczytam, e, bo już sobie długo obiecuję, że coś poczytam, a jakoś, słuchajcie, mi nie po drodze. Cały czas czeka na mnie książka z Polski Mróz e, Langer. Słyszałam, że jest niezła, więc siadam tu. Słuchajcie, maseczkę to zrobię dopiero wieczorem, tylko Wam pokazuję, jaką planuję zrobić. W ogóle u nas jest, jejku, która jest godzina? siedemnasta trzydzieści i jest dalej widno i pięknie świeci słoneczko. Jak na wyspie nie pada deszcz, tylko jest słońce, to naprawdę jest długo widno i super, naprawdę jest super, tak, że chce się iść nawet teraz na spacer. Ale co chciałam Wam powiedzieć, to też to, że mam do Was pytanie. Powiedzcie mi, o której już się ściemnia teraz w Polsce, bo jestem bardzo ciekawa. Napiszcie mi proszę w komentarzu. Cześć Mati!
Cześć!
Jak Ci się podoba mój obraz na ścianie?
To Lili obraz.
No właśnie, chciałam Ci powiedzieć, że widzowie piszą do mnie, że mam nowy obraz w sypialni, że ładniejszy niż tamten. Taki, taki też był komentarz, może nie wszyscy, że ciekawy mam nowy obraz. Słuchajcie, to nie jest mój obraz, tylko Lili się znudził i ja go powiesiłam, a pod spodem, pod nim jest mój obrazek, który mi się podoba. Ale słuchajcie, czy ten nie pasuje? Mati, czy on tu nie pasuje? Pasuje w sumie. Ale nie po to zawołałam Mati. E, Mati miała wam opowiedzieć, co robi takiego, że tak szybko jej włosy urosły.
Ja muszę wam, po- kochanie, powiedzieć, że ja ogólnie specyficznie nie używam nic, e, jakichś produktów e, specyficznych, dobrych, wyjątkowych, jakichkolwiek.
Wyjątkowy.
Tylko nie używam takich niezdrowych. Często sprawdzam tak jakby składy i próbuję nie używać takich, które są, mają niedobry, e, niedobry skład. Um, ale ogólnie to muszę wam też powiedzieć, że muszę wam powiedzieć, że ogólnie to e, włosy to też są od genów. I nie wszyscy mogą mieć takie długie włosy, gęste, nie, nie uda się wszystkim.
Zapuścić, tak, prawda?
O, tata wrócił.
No. <laughs>
E, tym bardziej jak się już farbowało wcześniej, ani, albo takie rzeczy, albo...
Czyli co? Twierdzisz, że szybciej rosną te, co są niefarbowane?
No pewnie, że tak.
Ja mam farbowane, mi szybko rosną.
Znaczy nie, że się szybciej rosną, tylko że po prostu końcówki się psują.
No tak.
Um, ja muszę powiedzieć, że e, zawsze używajcie Protektant na e, ciepło.
Termoochronę po polsku.
Tak, termoochronę.
Zawsze używasz?
Zawsze używam, bardzo dużo używam, wszędzie, nie tylko na końcówkach, wszędzie używam tą termoochronę. I każdym razem, nawet jak e, tylko suszę głowę albo takie rzeczy, to zawsze to używam. I nie musi to nawet być jakiś e, drogi termoochrona, tylko po prostu jakakolwiek, która działa.
A jakąś oliwkę, coś tam używasz na końcówki, coś czy...
E, oliwki nie używam.
Ale jak na przykład ja kupię jakiś produkt, to po prostu go czasami używasz.
Tak, właśnie e, po prostu jakieś odżywki czasami używam. Myję włosy co drugi dzień.
Wiem, co lubiłaś. Maskę bananową z Garniera.
Tak, ale zmienili skład, przecież już to mówiłam.
No ale widzowie może nie wiedzą, że zmieni-, zmieniony jest skład. Ty to sprawdziłaś, że ona ma zmieniony skład?
Sama. Nie, ale nie ma, nie jest takie same w ogóle.
A, nie działa w ten sam sposób.
Nie, po prostu nie wygląda tak samo, nie ma ten sam skład.
Aha, nie wiem, nie wiem, muszę to prześledzić.
Zmienili po prostu. Jeszcze chcę dodać, że powinniście obcinać końcówki e, każde kilka miesięcy.
I czy często szczotkujesz, powiedz?
U, w ogóle nie czeszę włosów, jak są mokre, bo to jest bardzo niezdrowe do włosów.
Aha.
Chyba że macie e, kręcone włosy. Um, czasami mi się...
Czyli czekasz, aż ci całkiem wyschną?
Tak, e, albo to mocno psuje włosy. Um, chyba że suszycie włosy i po prostu chcecie tak e, raz przy każdej stronie przejechać tą szczotką, ale nie rekomendowałabym.
Za dużego czesania, tylko takie...
Nie rekomendowałabym w ogóle czesać, jak są mokre.
A czeszesz od dołu? Bo ja czeszę od dołu.
No tak, od dołu. I też delikatnie.
No.
I też czasami e, śpię z, tak, z takim wrapem na moje włosy.
Czepkiem. <laughs> Wrap to się z jedzeniem kojarzy.
E, no, jak mam, nie wiem, wyprostowane albo coś, no bo e, zostają wtedy tak jakby wyprostowane albo kręcone.
Że się nie robią odgnioty. Śpisz w takim czepku, tak? O to chodzi?
No nie tylko odgnioty, tylko po prostu się nie psują włosy w tym.
Nie łamią się tak, tak? No to spoko.
Ja też jest zdrowe do włosów.
No i to wszystkie chyba tipy, tak twoje, prawda?
No, próbuję myśleć.
No i poza tym, no, ale nie podcinałaś też tak bardzo w ostatnich dwóch, trzech latach.
Tak, ale też muszę powiedzieć, że ja uważam, żeby mieć długie włosy, to większość czasu te, te włosy, które masz tu, powinny być ta sama gęstość jak na dole.
No to w moim przypadku to jest nierealne.
I muszę powiedzieć, że e, wiem, że bardzo dużo ludzi tak nie ma, ale jak chcecie mieć tak jakby długie włosy, które wyglądają, jakby były zdrowe i długie, to właśnie pomaga mieć te e, końcówki grubsze. Um, I właśnie jak się obcina częściej, no to tak się właśnie ma.
No. No dobra.
Ale też nie za często, no bo wtedy nie będziecie mieli długich włosów.
No długi <laughs> włosów, dokładnie. Dzięki. Zaczęłam robić, słuchajcie, kolację. Dzisiaj mamy bułeczki czosnkowe, Z camembertem, z oliwą z oliwek, z pomidorami, z czosnkiem nadziewaną. Taki przepis fajny, powiem Wam, że to jest pyszne. Zabieram się za zapiekanie. Danie jest, słuchajcie, już gotowe, tak się prezentuje. Widzicie, camembert się świetnie rozpuścił. Dodałam jeszcze pesto po wierzchu, bo wydaje mi się, że to będzie świetnie smakowało. Pachnie nieziemsko, zabieramy się, słuchajcie, za jedzenie. Życzcie nam smacznego.
No to ale tylko za tą bułkę już nie.
Zobaczcie, co jeszcze wieczorową porą upiekła Lila. No widzicie, jakie fajne. Zobaczcie, jakie to jest duże, wielkie ciasteczka. Trochę ubolewała, wiem, że mam tu odszczypnięty talerz, no ale nie chcę go jeszcze wyrzucać. Stwierdziliśmy, że jeszcze trochę poużywamy i po prostu go wyrzucimy. Akurat można jeszcze go, wiecie, trochę wykorzystać. W każdym razie wracając do tematu, zobaczcie, jakie Lila zrobiła te ciasteczka. Zakryjemy to, żeby nie raziło tam niektórych. I są duże i bardzo ładne, ale stwierdziła, że nie są tak słodkie, jakby chciała, więc smarowała każdy nutellą. Czujecie akcję? Ja zjadłam jeden, Artur dwa. Ha, no, zjedliśmy trochę, ale powiem Wam, że naprawdę pyszotka. I mamy już, słuchajcie, w tym momencie dwudziestą trzydzieści sześć. Obiecałam sobie, że dzisiaj poczytam, zrobię maseczkę. Jedną rzecz zrobię, czyli będzie to maseczka, ale najpierw chcę przygotować dla Artura na jutro lunch do pracy. E, przygotuję mu lunch, słuchajcie, zmyję makijaż, przebiorę się w piżamkę i, e, i co? I zrobię sobie maseczkę i obejrzę sobie coś w telewizji albo po prostu posłucham jakiegoś podcastu. Tak będzie, słuchajcie, lepiej. Ale jeszcze tak, zanim zakończę, to dostałam wiadomość od jednej z Was na Instagramie, czy opowiem coś na temat mojego miasta i go pokażę. Słuchajcie, w moich vlogach wielokrotnie przewijało się moje miasto, w którym ja tutaj mieszkam. Część osób wie, jakie to jest miasto, nawet duża część osób. Też pokazywałam Wam, jaki to jest piękny most, jest dużo naprawdę pięknych miejsc do zwiedzania. Więc nie, nie ma potrzeby, żebym ja, wiecie, teraz znowu nagrywała jedno i to samo. Jeśli ktoś mnie nie ogląda na bieżąco, no to niestety musiałby się cofnąć troszeczkę wstecz. Rabuś się właśnie tu przebija. E, Rabuś się przebija przez drzwi do kuchni i wiecie, i wtedy sobie zobaczyć e, po prostu to miasto. A ja i tak jak jestem gdzieś tam, wiecie, chodzę po centrum bardziej czy coś, to staram się jakieś tam przebitki niewielkie Wam pokazywać. A następny temat, ta osoba dążyła do tego, że w każdym angielskim mieście jest brudno. I ja tego w ogóle nie rozumiem. Myślałam, że to na początku, że to może jakaś osoba, która mieszka w Anglii, w jakimś naprawdę kiepskim mieście albo brudnym, na jakiejś bardzo kiepskiej dzielnicy i między jakąś e, nieciekawą społecznością. Ponieważ pisała, że e, tam jest wszędzie brudno, ludzie wystawiają pralki na ulicę, e, wiecie, jakieś śmieci, e, że jest patologia.
I w ogóle jak ja to czytałam, to później myślę sobie, nie, ta osoba nie może mieszkać w Anglii, albo jak mieszka, to tak jak mówię, w jakiejś naprawdę słabej dzielnicy w kiepskim mieście, bo gdyby mieszkała naprawdę w Anglii e, i trochę tej Anglii zwiedzała i przebywała w różnych miastach, to wiedziałaby, że absolutnie nie jest tak. To, że ja nieraz mówię, że ogólnie jest tutaj dosyć brudno w Anglii, to mam na myśli cały taki aspekt, wiecie, oni tak nie dbają o mm, czystość i higienę, bo dobrobyt y, sprawił też to, że oni tak nie muszą w pubach bardzo dbać, bo zawsze ten klient i tak przychodził, więc nie są nauczeni walki o klienta, tak jak my Polacy nieraz, i że u nas musi być wszystko na tip-top, żeby w ogóle ktokolwiek przyszedł i coś zakupił. Muszą być takie, wiecie, bardzo wysokie standardy. Druga sprawa jest taka, że rzeczywiście są też oczywiście miasta, nawet nie całe miasta, tylko dzielnice. Jeśli jest miasto, wiecie, wielkości Warszawy, no to znajdziecie tam oczywiście dzielnice gorsze, gdzie będą wystawione pralki, gdzie będą y, gorsze budynki i gdzie będzie no troszkę gorsza społeczność. Nie chcę też generalizować. I trzeba zdawać sobie sprawę, że nawet w takiej Warszawie na Pradze wielokrotnie, jak ja chodziłam na studia, było trochę szemrane towarzystwo i stare budynki, stare kamienice, obdrapane podwórka i tak dalej. Nie jest w Polsce tak brudno jak w Anglii, zdecydowanie nie, bo też nie zmierzam do tego, żeby bronić tutaj Anglię, ale też weźmy poprawkę na to, że jak nie podróżujemy i nie byliśmy w wielu miejscach w Anglii i w wielu miejscach nieraz też w Polsce, to nie zdajemy sobie sprawy z tego, że no i w Polsce czasami jest też brudno, tak jak ja byłam teraz na przykład na wakacjach w Stegnie i Wam mówiłam, pokazywałam nawet, ile było butelek, petów, puszek, nawet na plaży. Nie pokazywałam Wam dalej na plaży, ale na plaży wtedy też tam był syf. Nie chciałam już aż tak bardzo uderzać w to, bo wiem, że my mamy taki kompleks trochę Polacy, że jak chcemy coś powiedzieć źle na temat Polski, no to włącza się szereg wtedy osób, które chcą to negować i wiesz, i powiedzieć, no jak Ci się nie podoba, to nie przyjeżdżaj do Polski. A ja wcale nie dążę do tego, żeby krytykować też Polskę, tylko być obiektywna i mówić o swoich spostrzeżeniach. Więc jeszcze tak podsumowywując, chciałabym Wam powiedzieć, że tak oczywiście w Anglii, w dużych miastach, w gorszych dzielnicach jest bałagan, są wystawiane jakieś śmieci i pralki. Rzeczywiście oni nie dbają aż tak o czystość w dużych miastach, ale w tych mniejszych miasteczkach jest naprawdę bardzo czysto i też w dużych miastach w centrum są one bardzo zadbane i jest bardzo czysto i też w lepszych dzielnicach, w lepszych, czyli tam, gdzie są droższe często domy, gdzie ludzie są bardziej wykształceni. Nie chcę tak jakby dalej iść w tym kierunku tłumaczenia. Budynki są bardziej zadbane, słuchajcie, cała społeczność jest troszeczkę inna i naokoło jest dużo, dużo czyściej. No, tak stwierdziłam, że Wam wyjaśnię, bo może nie każdy też wie, jak to wygląda. A jak chcecie rozwinąć temat, to zapraszam do sekcji komentarzy. Zobaczcie, jaki mam vibe wieczorowy.
Tam lampeczka, tutaj świeczka, na zewnątrz mi się palą nadal lampeczki, kominek. I teraz słuchajcie, mogłabym włączyć kominek sobie też na e, YouTubie, więc pewnie tak zrobię. I tak będę kończyła dzisiejszy wieczór. Jeszcze, moi drodzy, Wam pokażę, nie wiem, czy będzie widać, ale my zrobiłam sobie maseczkę i teraz posłucham jakiegoś podcastu, ale odpalę sobie jeszcze dodatkowy kominek na YouTubie, bo powiem Wam, że one są też super i pięknie wyglądają na tym dużym telewizorze. Czasami mnie pytaliście wcześniej, a ja nawet nie wiedziałam, ile cali ma nasz telewizor, czy jest dosyć duży. No muszę Wam powiedzieć, że jest całkiem sporo, on ma osiemdziesiąt sześć cali, więc spory, słuchajcie. Dlatego też robi fajny właśnie klimat, bo jest takim oknem na świat. Czemu mi się nie chce włączyć coś?
Take a train ride just to see you. Ride for hours just to please you. You don't know how much I need you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from being alone.